Jesteśmy ustawieni na Freddy FNAF.
O, car, aha, okej.
Ja, się. Pizzeria.
Okay. Fala.
O, wow.
Mat, myślałem przez chwilę, że mieli... Myślałem, że mi fala przez chwilę wyjebało. Okej, jak my do cholery jasnej...
Ja, same.
Wait. Jak to wygląda? China Shipping. Jak wygląda tutaj przejazd?
Górki.
Chujowo, chujowo, chujowo.
Ja.
Myślałem, żeby... O! Prysznic!
Sorry!
Okej, wiesz co, dobra, spróbuję samochód. Let's go.
Okay.
<clears throat> Ja, tylko to jest chujowe lądowisko strasznie. Oh my god. Okej.
No.
Ja, to jest lifehack. Załączysz w drive i od razu startuje. Z wozu.
Wow, dziwne te Freddy Fazbear's Pizza, to ja ci powiem.
<laughs> Nie tak to zapamiętałem. Humor.
Halo,
Hello.
Włączyłem sobie walkie-talkie.
Wow, finally.
Oh my god, is B4!
Oh my god.
I nie wiem, czy to jest Fire Exit. Znalazłem Fire Exit, no way.
What? What?
Fire Exit znalazłem.
Oh.
A to jest bardzo dziwne, bo myśmy jeszcze do tej pory chyba ani jednego złego Fire Exitu nie znaleźli.
Ja, w sensie ja znalazłem zły Fire Exit, ale nie wchodziłem do niego.
Aha, że pokazywało ci, że to jest nie ten.
Nie, nie, po prostu nie wchodziłem, bo był blisko tego, blisko głównego wejścia, ale pokazywał normalnie exit, więc ja.
Okej, to ja się wracam w takim razie na statek. Bo mam full.
What the fuck?
Zgliczowałem go.
What?
Zgliczowałem go, wpierdolił się w samochód i teraz się w Infinite slajduje.
Oh my god.
Ale samochód jest rozpieprzony, nie mogłem go uruchomić.
Oh.
Zapakowałem wszystko do środka. Chciałem ruszyć. A właśnie kurde radio zostało.
Ja wracam z... Słuchaj, wszedłem Fire Exitem, się przeczmychnąłem z boku.
Jest 11.
I know, wracam już.
Ja się martwię, żebym zdążył.
Ja jestem pod statkiem. Ale wszedłem Fire...
Ja nie mogę nie zdążyć.
No to cię tepnę najwyżej.
Tylko rewolwer pójdzie się srać.
A hi. To anyway, wszedłem. Na Fire Exicie od razu było sumo, szpachelka i złote kółko.
Kurde, dobra, tepaj.
Kurwa, nie. Nie. O kurwa!
What happened?
To, że to jest chujowo postawione! I jeszcze przy okazji po drodze podniosłem, kurde, manuel. Ale ja.
Kurwa.
Golden Wheel.
No to moja... Yeah, I know. <clears throat> Bo większość co tutaj masz, to ja znalazłem, tylko kurde nie miałem miejsca na nie, a znajdowałem lepsze rzeczy. No to rewolwer, radio, latarka, ten walkie-talkie poszły się srać.
Mhm.
A?
Jawol.
Jest Forest Giant.
Możesz ku...
Schowałem się za truckiem.
<laughs>
Normalnie ten Jurassic Park man.
Nice, ja lecę z wielkim, kurde, silnikiem. Ty, może wymienimy w cruiserze <laughs> na ten silnik, będzie lepiej działać.
A można w ogóle?
<laughs> Niestety nie. MK jest pod Fire Exitem.
Ja za to. Pode mną jest Forest Keeper, który... Nie wiem, gdzie łazi, okej, widzę. Okej, to ja uważam. Wow. Kurde. Odpierdala tam nieźle. Ciekawe, jak będziemy wracać. Znalazłem chyba fejkowy Fire Exit.
Ja, bardzo możliwe.
Ślimak i znalazłem ślimaka i on idzie na ciebie.
Oh my fucking god. Dobra, ja wracam z tą M-ką i pierdołami na statek.
A, znalazłem siemkę, okej.
O, dobra, jest truck.
Narfi! The snake is here.
Oh no, the snail.
Bo on na frontowych drzwiach siedział.
Okej, to dobrze, że ja Fire Exitem łażę. To ci już rzeczy zapakowałem. Oh my god, amunicja!
Okej. What?
Znalazłem amunicję, możemy... Okej, <laughs> będę robił coś głupiego, ale będzie content. Idę zastrzelić Forest Gianta.
Ale on nie może zginąć.
Kurwa!
Okej, ładujemy do traka i spieprzamy stąd.
Ale jeszcze rzeczy!
To dobra, to wiesz co, ja to weź wyładuj się w cały i ten, ja wezmę to.
Okej.
Forest Giant jest pod statkiem.
Oh. Ja w ogóle idę z lampą i mam kolejną M-kę.
Good, to weź ją też przy sobie. Więc słyszałem jakiegoś... O mój Boże, te gówniaki, które na dźwięk reagują są.
Oh my god.
To nie mam zielonego pojęcia. O, to są same te gówniaki. Nie mam pojęcia, gdzie jest Forest Giant, straciłem go z pola widzenia.
Ja go widzę.
Ale nie jest pod statkiem?
W połowie drogi. Właśnie go mijam. Okej, poszedł w pizdu. I. Poszły wam. Hello. There? Gdzie on polazł? Wypierdzie! Poszli stąd! Poszli stąd! Poszli! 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 Poszli stąd! <laughs> Hi!
Hi.
<laughs>
Pomóż mi wyładować cholerstwo z tego traka.
Już.
Okej. Finally, zaparkowałem go, tylko weź Sabaton Boombox tutaj. Wypierdalać, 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 wypierdalać stąd już.
Dobra, już, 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 już. <laughs>
Ale raz, to kurde, wypierdalaj, ty gówniarzu jebany, zapierdalaj. Dobra.
Dobra, bierzemy to. Poszedł, kurwa, spierdalaj. Ej no, poszli mi! Poszli, gdzie mnie gryje? Gdzie mnie gryziesz?
Ła!
Ja wam dam, kurde, te jebane szmaty pierdolone. Zostawcie mojego traka!
Ja tylko strzały słyszałem.
Okej, pytanie, czy go złapię stąd, ten magnes. Chuj, nie złapię go. Weź go, cofaj szybko.
No. Okej, nie chce mi działać. Bierz traka, bo mi nie chce działać.
Okej, to wait. Ma tańki te magnesie.
Idę, idę, idę.
Mam nadzieję, że nam go nie rozwalili. Jest, ruszył. Dobra, łap, jest, good. <laughs>
Dobra, siadaj, siadaj, siadaj.
Let's go. Nie no, kurde, dowalone.
<laughs> Chyba nawet połowy nie zebraliśmy.
Okej. Pochłonąłem swoje pierwsze żniwo i na MC i to... <laughs>
Ale nie, kuźwa. Ale okej, leci se Sabaton. Zamknij mordę. Leci se Sabaton, ja taki odkładam rzeczy i tylko słyszę nagle strzały z ręki. Mam takie what the fuck?
Mat, nagrałeś to czy nie?
<laughs> Nagrałem.
Jej!
Yeah!
Nie, bo dosłownie ja takie wziąłem M-kę, bo leżała na tym i takie o, magazynek, dobra, jest naładowany? Nie, ładuję. Kurde ten, widzę te skurwysyny mnie w aucie, ten i nagle full auto zacząłem do nich walić. I akurat
W ogóle mamy trzy klucze.
pasuje ten kawałek sabatonu do tego.
Ja bym... Fajnie.
<laughs>
Zajebiście się zaczyna.
No.
Zajebiście idzie.
<laughs>
<laughs> Złoto traci na wartości. Okej. Okej. 400. 800.
Ile?
3 triple pod rząd. <laughs> 2,5 kafla.
Okej, sprzedaj.
Grający Astolfo w rogu ekranu pomógł i to bardzo.
Ja szczególnie, że robiłem dosłownie dźwięk jakbyś, bo grałeś w Raymana Origins.
No.
No to dosłownie jak jest ta sekcja... Oh no. Jak jest ta sekcja na koniec każdego levelu, gdzie ładuje ci tych lumów do tej tuby.
Yeah.
To taka sama muzyka dosłownie.
<laughs> Yo, 2,5 kafla.
Wait, trzeba traka teraz przeserwisować.
Yeah.
Okej, tak, okej. Oh!
What?
<laughs> Daj mi pryskacza, bo się już w chuj rozładowało.
Wow.
Stan techniczny silnik jest cały. Uzupełniłem tego oleja, więc...
Takie engine swap. <laughs>
Ja matluk.
Okej, dobra, robimy engine swapa.
<laughs>
<laughs>
No i zamknięte.
Ej, zajebiście. Dobra, idę gamblować.
But wait.
Nie.
<laughs>
<laughs> Rozumiem, że to miało być na szczęście.
Jest.
Chuja pomogło.
Bardzo duże szczęście.
Double kill. Double kill. Double kill.
Wow.
Chuj. Dobra, biorę lampkę. Look.
<laughs> Zachowaj to.
<laughs> Lampka 10 koła.
Kurde, to jakaś nie wiem, Mat, czy to jest ta słynna lampka z grunwaldzkiego obrazu tapetowego?
<laughs> Gdzie to jebnie tak fajnie?
Oj, to mam, mat.
O! Kurwa, pięknie.
O.
I mean, sure.
Okej.
Okay, fair enough.
<laughs>
Jej. Jej.